Ta kuchnia to ponadczasowa aranżacja. Delikatne, pudrowe fronty połączyłam z ciepłym odcieniem dębu. Całość dopełnia wyjątkowy blat z Dektonu Sabbia. To miejsce, gdzie każdy detal ma znaczenie. Zapraszam, pokażę Wam, jak wygląda moja przyjazna kuchnia. Czy w tej kuchni czegoś Wam brakuje? Zacznijmy od tego, co najważniejsze. Ukryty zlew. Uwielbiam gotować, ale nie mam osobnej spiżarni. Dlatego przechowywanie zapasów zaplanowałam w dwóch szafkach. Dzięki temu wszystko jest w zasięgu ręki. Tandem umieściłam tuż obok lodówki. Jej organizację pokażę Wam jednak w osobnym odcinku. Zastawa stołowa ma swoje miejsce. Dzięki temu jest bezpieczna i zawsze pod ręką. Szafkę nad piekarnikiem przeznaczyłam na organizację herbat. Zamiast tradycyjnych półek mam tutaj obrotnice, które ułatwiają mi dostęp do każdego produktu. A co pod piekarnikiem? Szuflady, w których przechowuję blachy, foremki i pojemniki na żywność. W mojej kuchni wszystkie szuflady są doskonale zorganizowane. Sztućce oczywiście w drewnianym wkładzie, przyprawy w słoiczkach z opisami, separatory i organizery, które ułatwiają codzienność, warzywa trzymam w koszykach, a na oliwy mam osobną kratownicę. I jak? Który pomysł podoba Wam się najbardziej?